Z hodowlą nowej odmiany to jest tak jak z budowaniem domu. Chcesz zbudować dom, musisz zgromadzić materiały budowlane. Takim materiałem budowlanym są linie wsobne, czyli najpierw musimy posiadać zróżnicowany materiał wyjściowy z różnych źródeł, nie tylko w sensie lokalnym, ale również i ze źródeł międzynarodowych. I z takiego zróżnicowanego materiału genetycznego hodujemy linie wsobne. Co to jest linia wsobna? Linia wsobna charakteryzuje się tym, że jeżeli wysiejemy, powiedzmy sobie 1000 nasion, to z pierwszego nasiona, z 500 i z 1000 wyrośnie dokładnie taka sama roślina. Hodowla roślin w sensie takim ogólnym nie różni się zbyt mocno od hodowli na przykład zwierząt. My analizujemy pochodzenie dobrych odmian wcześniej już wyhodowanych i jeżeli te odmiany się dobrze sprawdziły, wysoko plonowały, te odmiany bierzemy jako materiał wyjściowy do hodowli nowych linii i po to, żeby uzyskać nową odmianę. Pyłek z tej samej rośliny przenosimy na znamiona, czyli te takie włoski wychodzące z kolby też tej samej rośliny. I jeżeli robimy to cyklicznie, czyli po pierwszym roku to mamy 3/4 już homozygot, po drugim roku 7/8, po trzecim 16 siedemnastych i tak dalej, i tak dalej. Po 6-7 cyklach możemy dojść, czyli latach, możemy założyć, że linia jest już wyrównana. To tak jak i z nami, z ludźmi. W jednym środowisku czujemy się dobrze, a w drugim gorzej. Tak samo i konkretna odmiana. W jednym środowisku potrafi pokazać swój pełny potencjał, a w drugim środowisku czegoś jej jakby brakowało. Często nawet nie wiemy co. Po prostu badamy, jeżeli widzimy, że w jednym ona dobrze wychodzi, a w drugim słabiej, no to ją rekomendujemy wtedy na te środowiska, w których wychodzi dobrze. Ideałem byłoby, do którego dążymy, no ale to jest tak jakbyśmy gonili horyzont. Byłoby to, żeby uzyskać taką odmianę, która powiedzmy sobie od Pirenejów nie wiem, po Władywostok byłaby stabilna w plonowaniu, ale być może, że na szczęście dla nas hodowców nikt na razie takiej odmiany nie uzyskał, bo byśmy stracili pracę, oczywiście żartobliwie mówię.